Wszystkim siemaneczki, z wami Polina i witam was na moim nowym odcinku na tym kanale. I dzisiaj ja nagrywam drugą część moich szkolnych uwag. Zaczynamy. Z tego, co wy już wiecie, poszłam do nowego technikum i w nowym technikum, uwaga, uwaga, mam już 8 uwag. Wszystkie te uwagi są wypisane na tej karteczce. Tutaj wy i tak na stówę się nie doczytacie, bo tutaj pisałam jak kurka łapą, ale dziś wam to wszystko przeczytam. Pociśniemy razem beczunię, więc zaczynamy. Pierwsza uwaga. Bezczelne zachowanie na lekcji fizyki uniemożliwiało prowadzenie zajęć, włączając trzykrotnie głośną muzykę mimo prośb nauczyciela. Tak, to była pierwsza moja uwaga w tej nowej szkole. Na lekcji fizyki po prostu podłączyłam się do głośnika mojej koleżanki i włączyłam aż trzy razy, aż trzy, no, taką śmieszną muzykę, nie? I po prostu pan się wkurwił, a my go wkręciliśmy, że niby to leci ze stołówki. I on jak wybiegł do tej stołówki, nie? A potem przychodzi do nas na lekcję, taki mówi, że niby co wy sobie tutaj jaja robicie i w ogóle. Druga uwaga, opuściła klasę przed końcem lekcji. Obstawiam, że to pani od EDB mi to wpisała, bo to w sumie jest w jej stylu takie uwagi pisać, bo zostało tam 2 minuty do końca lekcji i ja po prostu sobie wyszłam z laskami i tyle, nie? Trzecie. Uczennica przeszkadza w prowadzeniu zajęć. O Boże, ale kreatywna uwaga. Czwarte. Polina opuszcza klasę bez pozwolenia. O Boże, znowu kolejna uwaga. Chociażby coś nowego by wymyślili, a nie wpisując pod rząd dwie takie same uwagi, nie? No, zero kreatywności, naprawdę. Piąta uwaga. Uczennica przeszkadza w prowadzeniu zajęć. I znowu ta uwaga. Szóste. Polina przyszła na lekcję nieprzygotowana, czyli nie ma zadania domowego, nie ma zeszytu ani podręcznika z języka polskiego, uniemożliwia prowadzenie lekcji, pije, chodzi po klasie, głośno się śmieje, nie reaguje na zwracanie uwagi. A tutaj mnie w tym rozbawiło, że niby pije. Jestem ciekawa, co ja wtedy piłam, nie? <laughs> Już chyba wiecie, o co chodzi, nie? Siódma uwaga. Uczennica nie wykonuje poleceń mimo wielokrotnych upomnień. No, tutaj nie ma jakby co tutaj nawet komentować, jak już powtórzę się, żadnej kreatywności, jakaś nudna uwaga, nawet tutaj nie ma z czego bekę cisnąć, no to idziemy dalej. I ostatnia ósma uwaga. Uczennica gada na lekcji I ostatnia ósma uwaga. Uczennica gada na lekcji, zagłusza wypowiedzi nauczyciela, włączając na komputerze głośną muzykę, śmiejąc się głośno z wspaniałego w jej mniemaniu dowcipu. Swój sprawdzian podpisała jako pedał Polina. No po pierwsze podpisałam swój sprawdzian nie jako pedał Polina, a jako pedał Polinka. A po drugie to nie moja wina, że nauczyciele nie mają dystansu. No i trzecie, rozumiem, że źle zrobiłam, włączając muzyczkę, bo włączałam ogólnie Mozarta na komputerze i po prostu pani się wkurwiła i właśnie wpisała mi uwagę. No cóż, mordini, taki filmik u mnie wyszedł. Jeśli wam się spodobał ten odcinek, zostawcie łapę w górę i subskrybujcie mój kanał i zostawcie jakiś fajny, miły komentarz. Jeśli chcecie jakiś następny filmik związany z moją szkołą, to też w sumie to napiszcie w komentarzu i tyle. Mogę wam na przykład opowiedzieć, co ja robię na lekcji u mnie na szkole, bo Ja jakieś śmieszne żarciki wymyślam cały czas, więc jeśli chcecie to usłyszeć, to zostawcie łapę w górę, subskrybujcie kanał i napiszcie to w komentarzu. Pa, pa!